Peggy sixteen.
Cześć ludziska, Tawerna z tej strony. E, Dzisiaj omówimy sobie nowy trailer do Warhammera trójki. Dokładnie obejrzymy go sobie razem i na bieżąco będę opowiadał, co widzę, dzieląc się z wami jakąś tutaj wiedzą, którą posiadam. E, Jeśli oczywiście wiecie coś więcej, możecie się tutaj udzielić w komentarzu i dać e, znać, co wiecie. Dobra, wspomagam się trochę tekstem. Tak naprawdę, żebym niczego nie, nie chciałbym niczego pominąć po prostu. Więc zaczynamy. Dobra, więc na samym początku um, widzimy jakieś ślady krwi, jedzie jakiś powóz i na nim jakieś martwe ciała. Od razu tutaj mówię, e, sądząc po ich ubraniu, po, po tych całych kislewskich czapkach, tych takich słowiańskich, ruskich czapkach, no to mm, nic innego się tutaj na mnie nasuwa, jak tylko to, że to mogą być właśnie kislewici, martwi zresztą, jak widać.
My child, there is
Okej, cóż, jakaś zakapturzona postać i pilnująca wejścia straż. Być może elitarna straż samej carycy Katarzyny. Warto tutaj zwrócić uwagę na lodowe ostrza ich broni.
so much to tell you that I have run out of time.
No i okej.
The sacrifice I made was not enough.
Okay. Wnioskując tutaj po koronie na stole i upierścienionej lodowymi kryształami ręki, to sama caryca Katarzyna, władczyni Kislewu, znana również jako najpotężniejsza lodowa wiedźma, jaka kiedykolwiek stąpała po Starym Świecie.
The dark gods still feed on our transgression.
Okej, tu dużo mówić. Mamy tutaj wielkiego demona Nurgla, wielki nieczysty, pan rozkładu, zepsuty, władca much, pan zarazy lub nawet ojczulek Nurgl, nazywajcie go jak chcecie. Tutaj też dopowiem, że mogę zrobić osobne materiały, jeśli będziecie mieli ochotę, na przykład właśnie na temat wielkich bogów chaosu. Dajcie po prostu znać w komentarzu. Lecimy dalej.
Corruption.
Dobra, tutaj w tym miejscu mamy strażnika tajemnic lub inaczej zabójca Slaanesha, biesiadnik bólu, niegodziwy, plugawiciel ciała albo wielki rogaty. Tak czy inaczej jest to po prostu wielki demon Slaanesha.
Obsession.
Tutaj mamy pana zmian, demona Tzeentcha lub inaczej, którego w sumie już znamy z jedynki i dwójki Total War Warhammera. E, pojawiał się wraz z najazdem chaosu, tak jako jeden z lordów.
Deceit.
No i w tym miejscu nie może oczywiście zabraknąć krwiopijcy, znanego również jako Pan Czaszek, różne wam tutaj będę imiona przytaczał, e, Pięść Khorna, spijający krew, czy siewca śmierci Khorna.
Rage.
E, oczywiście jest to po prostu większy demon Khorna.
You must Face these demons.
Dobra, no i tutaj mamy Katarynę, e, Katarinę, która dzierży swoje lodowe ostrze. Mm, Fearfrost. Możemy to tłumaczyć jako straszliwy chłód albo mróz. Nazywajcie to jak chcecie. Ok, mamy tutaj synów Ursuna, czyli dawno wyczekiwaną kawalerię na niedźwiedziach. Wyglądają epicko. Tutaj um, skrzydlaci lansjerzy to grał po prostu na modzie w Total War Warhammerze dwójce, modzie na Kislewie, to e, wie, do czego są zdolni. Tutaj mamy na przykład wojowników albo rycerzy Khorna, którzy jadą na Juggernautach. Jest moc. Dobra, tu pojawiają się nam pomniejsze demony Khorna, czyli po prostu krwiopuszcze, demony zrodzone z krwi i w sumie gniewu. Jest Herold Khorna, tak? Dobra, i ogólnie patrzę na tę scenę, to zastanawiam się, czy tutaj twórcy Warhammera trójki nie wprowadzą jakiegoś systemu tur, nie systemu tur, tylko systemu pojedynków. Tak jak na przykład zrobili to w Total Warze Three Kingdoms, te trzy królestwa, gdzie bohaterowie czy lordowie między sobą mogli po prostu się pojedynkować. Mogło być to całkiem niezłe, zobaczymy, co to wyjdzie. No i piękne logo Warhammera trzy. Nie mogę się doczekać. Dobra, mamy jeszcze tego tajemniczego jegomościa. Pewny nie jestem, ale może jest to ktoś z stylu tego gościa z poprzednich części, takiego ala doradcy. Poczekamy, zobaczymy, się dowiemy o co B. No dobra, cały trailer wygląda po prostu epicko. Mam nadzieję, że w grze będzie tak samo. Wszystko wyglądało miodnie. Zobaczymy. I to jest w sumie tyle z mojej strony. Dajcie znać, czy materiał wam się w ogóle podobał. No i czy jak ja nie możecie się po prostu doczekać młotka trójki. Tyle.